Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy na iPadzie Hardcora, czyli jak dobrze możecie wiedzieć, mamy dzisiaj kolejne oglądanie topowego gracza, nie byle jakiego, ale do tego sobie przejdziemy zaraz. Na samym początku, jeżeli chcecie jeszcze jakiś odcineczek właśnie z podglądania topowych graczy, którzy mają tutaj sporo pucharów, zostawcie łapę w górę, subskrypcję na kanale, a ja już bez przedłużania przechodzę tutaj wam y, zaprezentować, kogo dzisiaj oglądniemy i będzie to tutaj topowy gracz Izana. Jak widzicie, ma dziewięć tysięcy osiemset pucharów na B, aktualnie nią gra tutaj sto czterdzieści tysięcy pucharów prawie. Z tego co wiem, tutaj też na myszy ma pięć tysięcy trzysta ziomek, także właśnie sobie to oglądniemy. Aktualnie grają, także po prostu wejdźmy sobie tutaj, zobaczymy chociaż kawałek, jednak nie zobaczymy, bo aktualnie skończyli, także ja wam tutaj pokażę ich profile. Teraz sobie jeszcze na spokojnie sprawdźmy ten profil właśnie Izana, sto trzydzieści osiem tysięcy pięćset cztery puchary, no i ta B, no i chyba topowa B, jeżeli chodzi tutaj o puchary, pierwszy na świecie dziewięć tysięcy osiemset, wątpię, że ktoś tutaj ma więcej. Przejdźmy sobie do następnej osoby, jest tutaj ten Mo, którego wam już tutaj pokazywałem, pięć tysięcy czterysta prawie, także no też go puszuję, ciekawe czy w ogóle zdąży tutaj dobić go do dziesięciu tysięcy, jeszcze troszkę czasu ma, także zobaczymy sobie. Trzecia osoba jest to Bilux, sto dwadzieścia cztery tysiące, także tutaj no gracze, bym powiedział, dosyć, dosyć mocni, dwa tysiące na Clancy aktualnie i tak to się tutaj prezentuje. Yy, mamy jeszcze dwie osoby, ale to za chwilę, bo na razie grają meczyk, także lecimy sobie z oglądaniem. Zobaczymy, jak ta B tutaj właśnie wbija te puchary. Jak widzicie, gra B, tutaj właśnie też gra Mo. Yy, więc dobra, czekajcie, tu sobie zobaczmy, bo też pozmieniali yy, tutaj sterowanie kamerą. Okej, strzelili gola, pozmieniali sterowanie kamerą i ciężko mi się tutaj yy, przyzwyczaić. Ale damy sobie może po prostu na tą B, czekajcie, szybko tutaj przeskroluję i damy sobie na B. Będziemy ją tutaj oglądać, dziesięć tysięcy prawie pucharów na jednej postaci. Tymczasem wygrywają i mamy szybciutką gierkę, także e, zobaczymy jak z tym matchmakingiem. Matchmaking też e, wydaje mi się, że mają dosyć e, tutaj szybki, bo wiadomo, puchary zostały zmienione, wszystko zostało zmienione. W międzyczasie sprawdźmy sobie pozostałą dwójkę. Tutaj Melich również sto dziesięć tysięcy pucharów, dwa i pół tysiąca pucharów na Rico, także no mają tutaj ponad dwa koła. I ostatnia osoba tak się prezentuje, no troszkę słabiej, ale wydaje mi się, że to jest jakieś drugie konto, trzydzieści sześć tysięcy pucharów i Search na trzy tysiące pięćdziesiąt pucharów, no masakra, co tutaj się dzieje, co ci ludzie wbijają, póki jeszcze nie grają. Zobaczmy sobie, jak to wygląda w topce. E, zadymiarze oczywiście i gdzie jest B? B jest tutaj, no dziewięć tysięcy osiemset czterdzieści trzy puchary, deklasacja jeżeli chodzi o to, no bo tutaj drugi ma raptem dwa tysiące dwieście i zobaczmy sobie Mo, tutaj akurat jest pierwszy, pięć tysięcy czterysta, także no mamy dwie topowe tutaj osoby. Okej, mamy mecz, też troszkę taki początek yy, poplątany, że tak powiem, ale na szybko to staram się nagrać, yy, żeby tutaj też wam mniej więcej pokazać, jak to wygląda. Zostawimy sobie tutaj oglądanie automatyczne, niech nam tutaj pokazuje, no tak jak mówiłem, oglądamy tą B, dziesięć tysięcy pucharów, no zobaczymy. Aktualnie jak widzicie, no Grają piątki i druga gierka tutaj dosyć szybka, no już jeden zero, więc wydaje mi się, że no dziesięć koła to na pewno tutaj e, da radę wbić. Zobaczymy, czy na tylu się zatrzyma, czy poleci jeszcze wyżej. E, więc e, tak jak mówię, zobaczymy. Na razie mamy chyba drugą bramkę, tak mi się wydaje, chociaż nie, jeszcze tutaj przeciwnicy wybronili. Mamy tutaj e, Rico. Ale dobra, Bilux, Melody dała radę tutaj strzelić, no i kolejna szybka gra, nie wiem ile te gry, może maks minutę trwają. Kolejna gra, tak jak mówię, szybko to nawet wyszukuję, także całkiem nieźle. Znowu oglądamy pięć na pięć, no wydaje mi się, że mają raczej tutaj e, darmowe te puchary. E, zresztą można zobaczyć, już jeden zero tutaj ładują, także no meczyki naprawdę mega szybko idą. Szybki mają matchmaking, bo oczywiście zmiana pucharów, więcej osób tutaj gra na tych wyższych pucharach. E, także no tak jak mówię, no same plusy i mamy drugą bramkę, no sami zobaczcie, no ile tutaj, z trzydzieści sekund zajęła ta giereczka i kolejne puchary tutaj doliczają. I sam jestem ciekaw, ile im tutaj daje, chociaż plus jeden, plus winstreak, to wydaje mi się, że po prostu tutaj po sześć pucharów dolicza e, właśnie ta B. Ja nawet tutaj nie nadążam z tym nagrywaniem, bo co chwilę meczyk za meczykiem leci. E, także mamy kolejną gierkę, nie wiem ile tych gier pokażę. Fajnie by było jednak sobie też pooglądać, jak tutaj wygląda ta gra na tych e, pucharach, chociaż jak widzicie, no wygląda to tak, że bez oporu z nimi jadą, e, ale teraz no troszkę dłużej, bo zazwyczaj to już gierka się kończyła, jak te dwie minuty mijały, a tutaj jeszcze, jeszcze walka zero zero, także no wydaje się, że tutaj się trafił troszkę mocniejszy team przeciwny i stawiają jakikolwiek opór, ale wiecie co, ja bym sobie jednak zmienił tutaj oglądanie na właśnie na tą B, bo ona jest tutaj gwiazdą tego odcinka, także zobaczmy sobie, jak nam tutaj celuje i co tutaj y, czaruje, że tak powiem. Zobaczmy sobie, no jak tam strzelą, to nieważne, jeden trafiony, y, leci tutaj, od razu ubijają. No Mo też tutaj wysokie puchary, prawie sześć koła, widać się tutaj ekipa porządna zebrała, no i lecą, lecą po rekord e, pucharów na postaciach. Tak jak widzicie, no meczyk tutaj wyrównany, od razu podanie do góry, ale chyba niestety nic z tego, bo e, nikt tam nie może od góry za bardzo tego strzelić. Zobaczmy sobie, jak to wygląda. Melody bierze piłkę, no i ładuje pierwszą bramkę. Surge już tutaj odpalił Hypera, ładnie ich tutaj ubił. Jeszcze kolejna eliminacja, podanie do Rico. Zobaczmy sobie, czy z tego coś będzie. Niestety nie. Przeciwny Rico na spokojnie to wybronił, ale okej, no poprawiał tutaj Mo, niestety też nie dał rady. No i zobaczmy, B na B, czy on trafi. Melody pomogła, spoko, no i Surge się tutaj czai. A ja, ja myślałem, że tutaj się uda strzelić, troszkę chyba się nie dogadali. Podanie kolejne, cały czas ta piłka chodzi, ale zobaczmy, no trzydzieści sekund, tak jak mówiłem, no tutaj przeciwnicy stawiają opór i teraz leci kontra. Zobaczmy, żeby się tutaj czasami źle nie skończyło, ale nie wydaje mi się, żeby tutaj przeciwna drużyna strzeliła. Bea już ładnie sobie tam poradziła. Wydaje mi się, że będzie to gra na czas. Zobaczmy, gdzie piłka. Dokładnie. Piłka do rogu, no i mamy odliczanie, czyli ostatnie dziesięć sekund e, gierki i będzie kolejna gra wygrana. No troszkę czasu tutaj musieli stracić, nie było to tak free jak e, poprzednie gierki, no ale ważne, że wygrana, nie wpadł tutaj minus. Znowu kolejna gra przed nami i dalej gramy tutaj Brawlballa. Pokażę wam jak najwięcej meczyków, nie wiem ile to będzie, mam nadzieję, że i tak wam się tutaj to spodoba. Tymczasem Mo pakuje bramkę jeden zero, no dosłownie te gierki tutaj naprawdę mega szybkie, no ta jedna się tam przedłużyła troszkę im, no ale jak tak te gierki idą, no to można tutaj doliczać, no i zobaczcie, Mo bierze piłkę, wjeżdża, no i ładuje bramę dosłownie, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści sekund, gierka wygrana, kolejne sześć pucharów. Zobaczmy sobie w międzyczasie, ile tutaj ten ziomek już ma pucharów na tej B. A ma dziewięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt dziewięć, także no nieźle tutaj leci. Tymczasem lecimy sobie z kolejną gierką. Tak na dobrą sprawę nic dziwnego, że tutaj B wbija aż takie wysokie puchary, jak to dosłownie jest tutaj e, free. Nie idzie im tutaj jakoś źle, bez oporu bym nawet powiedział. Surge właśnie ładuje bramkę, no Melody niestety nie zdążyła tego złapać. Znowu jeden zero, no i co? Znowu e, gierka zajmie trzydzieści sekund, zaraz zobaczymy. Melody już tutaj E, wjeżdża strzał, no i dokładnie, no trzydzieści sekund gry plus sześć pucharów, no i tak można wbijać, widzowie, tak można wbijać. Myślę, że jeszcze tutaj pokażę wam tą i dwie następne giereczki. Akurat B wbije sobie dziewięć tysięcy dziewięćset pucharów właśnie, także myślę, że spoko będzie pokazać tyle. Tymczasem jeden zero, no i znowu chyba zapowiada się szybka gierka, ale zobaczymy, jak z tą drugą pójdzie. Mo nie ma ulta, B oczywiście jest, ale ten Rico tutaj ładnie tym ultem poczyścił. Zobaczmy na Melody. E, troszkę tutaj problem z tym ultem, ale chyba i tak wejdą dokładnie. Tym razem Rico odpala hyper, ładuje drugą bramę, no i wygrana, no i dosłownie trzydzieści sekund, znowu trzydzieści sekund. Meczyk za meczykiem idzie nawet w matchmakingu, nie muszą tutaj długo czekać, bo te mecze lecą, e, tak jak mówię, mecz za meczem. Zobaczmy sobie, Mo już tutaj do góry podaje, no i co, Rico ma pustą bramkę, no Rico ma pustą bramkę, aż jestem ciekaw, ile tutaj przeciwnicy mają pucharów, bo wydaje mi się, że mogą mieć, z, nie wiem, trzydzieści tysięcy, no tutaj nawet y, Szelka nie bardzo chce grać, Mo wjeżdża i prawdopodobnie będzie to bramka, dokładnie, no, no dokładnie, no tak to właśnie wygląda, tak to właśnie wygląda tutaj wbijanie tej B. Mamy kolejny już ostatni mecz na tym odcinku, więc no zobaczmy sobie, dziewięć tysięcy dziewięćset pucharów po tym meczu, może akurat przegra, zobaczymy, no to też nie jest pewne, że oni tutaj e, wszystko będą wygrywać, ale no raczej tak to wygląda. Melody już tutaj ładuje sobie ulta, Surge, e, piłka na dół, Mortis niestety zginął, B już tutaj e, pcha ich wszystkich do bramki, piłki zapomnieli wziąć, ale no jak widzicie teamu przeciwnego w ogóle nie ma. Strzał w prawą stronę, no i mamy brameczkę jeden zero. No i znowu to samo, muszą wyczyścić, a nawet nie, no bo Melody zabiera piłkę, strzela i mamy dziewięć tysięcy dziewięćset pucharów na B.
Udało mu się to dobić bez oporu, no bo zresztą, no sami widzieliście, no co ja wam się będę tutaj powtarzał, sami widzieliście, jak wygląda tutaj wbijanie właśnie tych chorych, wysokich pucharów. Zobaczmy sobie jeszcze jego profil, dziewięć tysięcy dziewięćset trzy puchary na B. Tak właśnie to wyglądało, dziewięć tysięcy dziewięćset dobite. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Ja się z wami żegnam, dzięki za oglądanie, do następnego odcinka, siema!